Coś się stało?
To nie jest droga dla rowerów.
A co to jest?
Tutaj jest zakaz dla rowerów.
Jaki zakaz?
No to jest droga szybkiego ruchu.
Co to jest droga szybkiego ruchu?
Proszę pana, no niech się pan nie kłóci, ale tutaj jak pana zatrzymają, to dostanie pan mandat.
Za co?
Tu jest zakaz jazdy rowerem.
Nie ma tutaj zakazu. Nie ma tutaj zakazu. Czy to jest jakaś autostrada, czy droga szybkiego ruchu?
Dobra, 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 pana sprawa. Nie, nie, z rowerzystami nie ma co.
Ale pan ma prawo jazdy i pan nie wie, co to jest za droga?
Nie, ale wie pan co, nie.
To jest zwykła droga wojewódzka, proszę pana, mogę tutaj normalnie sobie jeździć.
Dobra, dobra. Tak, jasne, jasne.
No nie jasne, tylko tak, no nie zna pan chyba przepisu, na to wygląda.
Ja wiem, rowerzyści to stan umysłu.
No a kierowcy tym bardziej, nie? No, <laughs> tu się obejrzyj, tu. No. No. Kierowcy są najmądrzejsi, nie mają zielonego pojęcia, dyskutują. Nie mogę tutaj jechać. No nie mogę tutaj jechać, bo co?
Super jest, mądry jesteś, to jest.
A ty możesz tutaj jechać?
Tak.
A ty możesz, no właśnie, a inni nie mogą. Tylko kierowcy mogą tutaj jeździć, tak? No tylko kierowcy. Bo to jest droga dla samochodów tylko, tak?
To jest droga szybkiego ruchu.
Co to jest droga szybkiego ruchu? Nie ma czegoś takiego. Jest albo autostrada, albo droga ekspresowa. A to nie jest ani to, ani to.
No,
Przeczytaj sobie przepisy, a nie dyskutujesz, no.
to by pewnie tak.